Pięćdziesięciu. A on, wziąwszy pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo, połamał chleby i dawał uczniom, by kładli przed nimi. Także dwie ryby rozdzielił między wszystkich, także jedli wszyscy do sytości. Zebrali jeszcze dwanaście pełnych koszów ułomków i ostatków z ryb, a tych, którzy jedli chleby, było pięć tysięcy mężczyzn.
Haideți că aici putem să vorbim tare.
Widzę tutaj pewne podobieństwa do Kany Galilejskiej, przy czym tam nie było picia, a tu nie było jedzenia. Tam wobec niedoboru interweniują, interweniuje Matka Boża, synu wina nie mają, a tu interweniują apostołowie.
Haideți mai aproape.
Co mówią? Panie, miejsce puste, pora późna, odpraw ludzi, niech idą. Oni normalnie uświadamiają Jezusowi, co się dzieje, prawda? Mało tego, jeszcze mu podpowiadają, jak ma się zachować i co ma zrobić, nie? W stosunku do nich. Tam Maryja tylko synu wina nie mają, a tutaj niemalże instruktaż, jak ma się Jezus zachować. A on odbija piłeczkę, prawda? To wy dajcie im jeść. No i ja za was tych stągwi nie napełnię, to to jest wasze zadanie. Oni zdziwieni, przecież ze dwieście denarów by, by potrzeba, nie? I cały horyzont myślenia przesłonił niedobór, czyli no jest, nieźle.
De la acea, acel vaporaș
Dziękuję. Czyli, czyli ile by trzeba? dwieście denarów w tamtym czasie, dziękuję bardzo.
fauna piscicolă
Dziękuję. W tamtym czasie denar, drachma to dzienne wynagrodzenie pracownika, jak kiedyś mówiłem, taka, taka stówka, tak? Czyli dwieście denarów, dwieście razy sto to dwadzieścia tysięcy. Przecież cud mógłby równie dobrze polegać na tym, że nie mieli tej kasy, sięgają za pazuchę i mają dwieście denarów. Nie mieli, a mają. No nie byłoby cudu, no byłby cud, prawda? Ale Jezus zwraca uwagę nie na to, czego nie mają, tylko pyta, co mają, tak? Idźcie, ile macie chlebów, idźcie, zobaczcie. A oni odpowiadają pięć i dwie ryby. A czy on ich o ryby pytał? On ich pytał o chleby, tak? Ile macie chlebów? Znaczy problem polega na tym, że oni byli, mówię, cały horyzont myślenia im niedobór przesłonił, czyli to, co by chcieli mieć, że też nie widzieli tego, co mają. Nie? Taka kapitalna pedagogika ze strony Pana Jezusa. Pięć i dwie ryby. Polecił im usiąść na zielonej trawie. Czy to jest wskazówka, że to działo się na wiosnę? Czy bardzo często jest w opisach ewangelistów historia z ideologią, z teologią wpleciona i tu nawiązanie do, do psalmów, czy do tego dwudziestego trzeciego, gdzie Bóg jest jako dobry pasterz przedstawiony, który pozwala na zielonych pastwiskach, prawda, paść się swo-, swojemu, swojemu ludowi. Rozłożyli się po stu i po pięćdziesięciu. To nie była bezładna zgromadzina, zgromadze-, Zgromadzenie, bezładne zgromadzenie, tylko to jest wyraźne nawiązanie do wędrówki do, do ziemi obiecanej, kiedy oni rzeczywiście w taki zorganizowany sposób e, przemieszczali się, a także odpoczywali właśnie po stu i po pięćdziesięciu. Czyli to nie jest, powtarzam, bezładna zgrom-, e, zbieranina ludzi. Oczywiście gest eucharystyczny, błogosławieństwo, połamanie chlebów, rozdawanie. Równie dobrze on mógł wezwać ich wszystkich, żeby podchodzili zgromadzeni i proszę, jest tutaj hałda chlebów, częstujcie się, nie? Sami. No mógł tak zrobić, ale on kazał apostołom się tym zajmować, czyli to wyraźne wskazanie na, na to, że potrzebuje tych swoich, no, jakby apostołów i, i ich współczesnych przedstawicieli, żeby w jego imieniu. No właśnie, i to jedno zdanie charakterystyczne, bardzo pełne sytości, że tak powiem. Proszę zwrócić uwagę. Jedli wszyscy do sytości, zebrali dwanaście, symbol pełni, dwanaście pełnych tych resztek jedzenia, nie? A gdzie jest zasadnicza treść w ogóle? Obfitość. W tym kościele na mozaice, na posadzce przed ołtarzem jest taki motyw, który bardzo często można spotkać na pamiątkach z Ziemi Świętej, to znaczy kosz z bochnami chleba, rybka po jednej, rybka po drugiej stronie, zwłaszcza na ceramice, ale nie tylko. Zresztą mozaika, za chwilkę wrócę do tego motywu, mozaika bardzo starożytna, bo z czterysta osiemdziesiątego roku, a skąd to wiadomo, bo tam z przodu jest taki podpis po grecku w ramce prostokątnej, że wykonana została za patriarchy jerozolimskiego Makariosa. Skądinąd wiadomo, że ten człowiek sprawował ten urząd czterysta siedemdziesiąt dziewięć czterysta osiemdziesiąt sześć. Dlatego się ją datuje na około czterysta osiemdziesiąty rok. Bardzo ciekawa, ponieważ tam jest wiele roślin i zwierząt przedstawionych i to nie na zasadzie science fiction Stanisława Lema albo fantasy Andrzeja Sapkowskiego, tylko to jest swoisty podręcznik flory i fauny, czyli co ludzie widzieli wówczas wokół siebie, prawda? Pod koniec piątego wieku. I wracając do tego motywu z bochnami chleba i z rybkami, jeden element się nie zgadza. Ile macie chlebów? Pięć i dwie ryby. A jak Państwo policzą te bochenki w tym koszu, to jest, są cztery. Ale gdzie, gdzie ta mozaika się znajduje? Pod ołtarzem. Czyli piąty chleb. To dopiero co na mszy świętej śpiewaliśmy, Tyś na pustkowiu chleb rozmnożył, Panie. To jest Kościół rozmnożenia chleba i ryb. Pod tym wezwaniem. Tak? A ten piąty to oczywiście jest chleb eucharystyczny, eucharystyczny, którego póki kapłani nigdy, nigdy nie zabraknie.
O.
Pół do mamy.
Pół do mamy.
dziesięć min-, dziesięć minutek dla siebie proszę, bo nie wolno tutaj w środku opowiadać, tylko na zewnątrz. E, proszę, tu wejście prawą stroną, wyjście lewą. Oczywiście sklepik z pamiątkami, tam gdzie parking z autokarami, tam jest toaleta, jakby ktoś jeszcze chciał teraz.
A gdzie się spotykamy?
A gdzie się spotykamy?
Tu się spotykamy.
O której?
Okej.
Tutaj. Za dwadzieścia, za dwadzieścia
Za dziesięć minut.
A, to ja do toalety.
jedenasta. Za dwadzieścia jedenasta. Stąd wrócimy do autokaru i autokarem na przystań na Rejsburg.
Tak jest.
Tak po kolei.
dwadzieścia dziewięć.
Czyli mamy czasu dziesięć minut?
jedenaście tym razem.
Papier jest, papier jest, ale...
Mhm. No, no. Jedyna okazja już.
No.